Moje ulubione produkty Diego Dalla Palma to trzy produkty, takie moje must have. Pierwszy to kredka do ust. Ją nakładam na całe usta. Właściwie to moja jednocześnie konturówka i pomadka, dwa w jednym. Uzyskuję efekt matowych ust i na największych spotkaniach, bankietach, konferencjach mam pewność, że moje usta e, przepięknie będą wyglądać przez całą wypowiedź. Kolejny produkt to róż. Róż, który jest w bardzo intensywnym odcieniu. Tutaj polecam właśnie te e, amarantowe róże, które niesamowicie nam akcentują kość policzkową, nadając naszej cerze efekt zdrowej skóry, takiej rumianej, dziewczęcej. Trzeci produkt to właściwie dwa produkty. To kredka do brwi. Kredka do brwi nakładana w ten sposób, żeby zagęszczała właściwie brew. Po kredce trzeba nałożyć jeszcze wosk. Wosk nabłyszczy je, zagęści dodatkowo, niesamowicie wystylizuje. Produkty must have: kredka, róż i dwa produkty do stylizacji, kredka i żel do brwi. Polecam serdecznie poznać te produkty właśnie w marce Diego Dalla Palma.